Jezu, jaki ten kibel obsrany! Siemanko, ziomeczki, ja jestem Blow i witam was w kolejnej grze podesłanej mi przez mojego widza. I tak, dzisiaj będziemy grać w symulator woźnego. I wiem, mówię to z gry na grę, ale coraz bardziej powalają mnie wasze propozycje. Ale dobrze, zagramy sobie w to jakżeby zajebistą grę. Jak widzicie, samo menu aż zachęca do gry, no po prostu jest zajebiste. Tak, to jest żart. Nie no, ale tak szczerze z chęcią sobie w to zagram i przekonam się, jak to być woźnym i może dajmy sobie jakieś imię, na przykład bądźmy woźnym Stefanem.
Daj łapkę w górę, bo jak nie, to woźny Stefan będzie musiał do ciebie przyjść.
What? Czy to jest dobre imię? Wydaje mi się, że jest dobre imię. Dobra, ziomeczki, więc bez zbędnego biadolenia klikamy New Game. O, mamy jakieś 4 levele. Kliknijmy sobie Brutal, okej, Brutal. The fuck, czemu to się pali? Co ja mam z tym zrobić? Nie, nie pal się. Okej, no. To już koniec? Dzięki, jest! Świetnie się grało. Dobra, może jednak sobie weźmy easy. Klikamy easy. I to jest idealny poziom dla mnie. Nie za trudno, nie za łatwo, będzie zajebiście. Dobra, więc rozpoczynamy naszą pracę jako konserwator powierzchni płaskich. Okej, bierzemy pierwszego śmiecia. Następnie bierzemy drugiego śmiecia, trzeciego śmiecia, czwartego śmiecia, piątego śmiecia. Okej, czy ta gra jest taka prosta? Czy jednak może Brutal był... Oh, you have to merge. Dobra, więc to sobie walniemy do kosza. Okej, czyli musimy zbierać te śmieci. Okej, więc początek naszej pracy wydaje się bardzo, bardzo prosty. No i przyjemny, nie będę tego ukrywać. No aktualnie to jest bardzo, bardzo łatwa praca. Okej, bierzemy. W ogóle gdzie my jesteśmy? Chyba w jakiejś szkole, tak mi się zdaje. Patrz, jaki ładny obraz. Prawie jak ja. You need a broom! Czym jest broom? Nie mam pojęcia, ale pójdźmy może sobie tu. Tutaj gdzie jest jakiś składzik, co? O, jest! Dobra. Które to jest broom? Może to będzie to. Okej. Bierzemy tą szczotkę i pomyjemy te podłogi. Szczerze mówiąc, to powinienem zająć się jedną rzeczą, a nie wszystkimi naraz, no ale... Bo nie jest broom! To może ty jesteś... Tak, ty jesteś broom. Na 100% jest broom. W ogóle to mi przypomina taką szczotkę, co była u mojej babci. Taka ciekawostka.
No i zajebiście, widzicie? Zapamiętajcie z dzisiejszej lekcji angielskiego u Blowa, że broom to jest ta szczoteczka, dobra. Okej, to sobie weźmy. Jeśli też nie zauważyliście, to w lewym dolnym rogu mamy rozpisane, ile już wyczyściliśmy w danym pomieszczeniu, więc wydaje mi się, że to jest spoczko. I chyba mam jakiś limit czasowy i zobaczymy, jak mi pójdzie. Ogólnie wydaje mi się, że będę dobrym woźnym, tak mi się zdaje. Też możecie oczywiście ocenić moje zdolności w komentarzach, bo jestem naprawdę tego cholernie ciekaw, co sądzicie. Okej, to sobie wrzucimy i wracamy. Okej, teraz weźmy, posprzątajmy kible. Szczerze mówiąc, troszkę boję się, że ktoś będzie tutaj, ale uwaga, jesteście gotowi? Okej, tu pusto, uwaga. Uwaga! I uwaga! Jezu, jaki ten kibel obsrany! <laughs> Nie, dobra, to jednak nie będzie przyjemna sprawa. Dobra, biorę cię i idę przeczyszczać kible. Witam, kiblu. Okej, to nie jest takie trudne. W ogóle to jest damski, męski, to jest... Damski. Ale... Poczekajcie. Porównamy te kible. Uwaga, tak, to... Nie, to jest męski? What the fuck? Czy to jest Czy to wygląda identycznie? Nie no. What the fuck, ta pikseloza? Może mi napiszecie, czy to jest męski, czy to jest damski. <laughs> Szczerze mówiąc, zamiast rozkminiać ile, czy to jest ten, czy to jest ten, to lepiej zajmijmy się oczyszczaniem tych kibli. Ale tutaj jest zajebista rozkmina, czy to jest... Nie wiem, nie mam pojęcia, możecie mi napisać, naprawdę. Jestem ciekaw, który to jest męski, a który to jest damski. Jak myślicie, czy męski to jest lewy, czy męski to jest prawy? Nie mam pojęcia. <laughs> Naprawdę, cholera, nie mam pojęcia. Okej, wyczyśćmy tutaj też. Poczekajcie, może po brudności, ale... The fuck, one... A, nie wiem, który kibel jest który.
Looking at you now, you would never know.
Shuruburu, shuruburu. Nice. Okej, czyli kible już chyba wyczyściliśmy. Chociaż nie, bo jeszcze tutaj nie mamy wyczyszczonych, więc coś nas tutaj okłamują. Teraz bierzemy sobie broom, zapamiętajcie. I czyścimy tą podłogę. Okej, okej. Jeszcze te umywalki są urypane farbą, czy nie wiem czym. Oh my god. Czemu to jest tak ukrwawione? Dobra, bierzemy to. I chyba tym to wyczyścimy. Okej, kible wyczyszczone, więc zajebiście. Jeszcze musimy wyczyścić schody, tak? Tylko gdzie jesteście schody? Tutaj nie. Tutaj... A, chyba schody przed tym. Tak mi się zdaje. No to... Nie no.
No to są schody, tylko czy to są te schody? Okej, chyba zaraz będzie koniec mojej pracy, tylko dalej nie mam pojęcia, o które schody się rozchodzi. I tu jest problem. Okej, a jakbym chciał... A nie, nie mogę <laughs> uciec. Czyli jestem tak jakby w pułapce, ale nie chciałem tego kliknąć. Okej. Jak widzicie, zarobiłem 121 dolarów. I poszło mi chyba dosyć zajebiście, ponieważ 80% czystości. Ja wam, ziomeczki, dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Masę łapek w górę, będę wam za to bardzo, bardzo wdzięczny. I dziękuję bardzo za podesłanie mi tej gry, chociaż jest dosyć dziwna, ale ja się fajnie bawiłem i podsyłajcie mi w komentarzach jakieś ciekawe gry, takie normalne, może w coś zagram, no chętnie w coś zagram, tylko takie normalne, tak. No, więc jeszcze w komentarzu ocencie, czy byłem dobrym woźnym, wydaje mi się, że tak. I widzimy się w kolejnych odcinkach, więc trzymajcie się i piona! Puu!